Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Co mówią zyskowni gracze z kasyn? Szczęście to szczęście, ale matematyka matematyką, czyli obliczenia gier. Jest różnica pomiędzy graczem a hazardzistą. To jest taka sama różnica jak między degustatorem wina a alkoholikiem. Ten drugi pije, aby się upić, a nie dla smaku. Hazardzista gra, aby przegrać, bo wtedy jest szczęśliwy, jest zadowolony. Degustator wina bierze łyk dla smaku, a alkoholik wypije całą szklankę, aby mu uderzyło do głowy. Gracz w kasynie gra, aby wygrać i nie lubi przegrywać. W związku z tym ma plan wejścia do gry i wyjścia z niej. Już jesteśmy blisko tradingu giełdowego. Standardem jest na przykład 20%. Wkładamy 5000 w grę i po zarobieniu 1000, czyli 20%, odchodzimy od stolika bez względu na wszystko. Jeżeli przegra, nie odgrywa się. To bardzo ważne, bo jak często w day tradingu po stracie marzymy o odegraniu się. Ta kwota 5000 w kasynie to kwota w day tradingu dla naszego stop lossa dziennego. Tyle możemy przegrać maksymalnie dziś. Nie w danej transakcji, ale maksymalnie dziś. Bo bez względu na to, jak bardzo jesteśmy dobrzy, mamy i w kasynie, i na giełdzie element losowości. Nieważne, jak dobrze sobie wszystko poukładamy w głowie. Uwaga, w każdej grze możemy wygrać, ale pamiętajmy, że dystans zabije w kasynie każdego gracza. Jeżeli nie mamy planu zakończenia gry, to przegramy. Kasyno jest po to, abyśmy przegrali. Trading na giełdzie jest po to, abyśmy przegrali. Tak, dla tych, co nie umieją przestać. I dlatego ci, co nie umieją przestać, i ci, co siedzą przy ekranie po 15 godzin dziennie, muszą przegrać. Dlaczego trzeba odejść od stolika w kasynie? Bo się zmienia ciąg gry. To samo jest w day tradingu, zmienia się zmienność, charakter rynku. On nie jest taki sam przez cały dzień. My w tej chwili słuchamy zasad, jakimi posługują się gracze kasynowi i porównujemy to do day tradingu. I ci gracze kasynowi mówią tak: jeżeli masz jakimś cudem szczęście i wygrasz więcej aniżeli zakładałeś, to i tak wszystko przegrasz, jeśli nie odejdziesz. I teraz o giełdzie. Drodzy Państwo, ten pan jest na giełdzie od 40 lat. Posłuchajmy, co on mówi i czy to się zgadza z tym, co mówią gracze kasynowi. Jaki jest Twój plan na kwotę dzienną?
Ile chcesz zarobić, po osiągnięciu tego wyłącz maszynę. Taka jest natura tego biznesu. Po osiągnięciu targetu wyłącz komputer. Po trzech stratach po kolei wyłącz komputer. Nie ma gorszego uczucia niż mając zyskowny dzień wejść w stratę. Ważne także, aby mieć za co grać jutro, a nie odgrywać się na siłę dziś. Jeżeli nie przestaniemy grać po trzech stratach, to włączy się nam handel zemsty. Robię ciekawe porównanie do kasyna. Mamy kogoś, kto jedzie do Vegas i ma $1000. Zarobi albo straci i po stracie wychodzi. To jego plan. Inny nie ma planu lub nie umie wyjść. Według tego pana ścisła dyscyplina i konsekwencja jest kluczem. Według niego charyzma jest zaraźliwa. Proszę zobaczyć, ile tu jest cech wspólnych pomiędzy kasynem a tradingiem. Drodzy Państwo, potencjał rynkowy jest ogromny. Rynek giełdowy jest odpowiednikiem gorączki złota na Dzikim Zachodzie, a jednak większość kończy z kulą w brzuchu. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak się zachowują zupełnie początkujący w działaniu, to niech zejdzie do kasyna i zobaczy, że 80% ludzi tam siedzących właśnie oddaje swoje pieniądze bez wiedzy, co właśnie robią, dlaczego, bo oni się jedynie bawią żetonami. Powodem, dla którego to nagranie jest ważne, jest to, że na przykład karty są przypadkowe. Rynek przez większość czasu nie jest przypadkowy i dlatego nasza przewaga może być ogromna. Może warto więc zastosować zasady, którymi posługują się z sukcesem gracze kasynowi, bo mają mniejszą przewagę w kasynie, aniżeli my na giełdzie, bo giełda nie jest zupełnie przypadkowa. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.